Widzowie, witam serdecznie na sobotnim przeglądzie TikToków wybranych przez moją moderację. Dziś obejrzymy TikToki. No i oczywiście pamiętaj, żeby subskrybować ten kanał.
Sprzątasz to wszystko i to ma być posprzątane i czyste tak jak kur... było. Imbecyl ty.
Jest okej.
To wszystko ma być kur... sprzątane. Tu masz wiaderko i z wiaderka do kompostownika.
To marnowanie. Tuszol się w chuj wkurwia, bo to jest u jego, bo Tuszol mieszka u rodziców i to wszystko, coś tutaj się wydarzyło, to jest ogród jego rodziców, tak? Ha, Dzinold zajebał arbuzem o ścianę jego mamy w ogródku. Wladem, dziękuję za trzeci. Nie rozumiem. Przecież to nic nie daje. On to chciał ciągnąć, no to, no to mówię, to nic nie daje. No bez sensu, bo on biegnie w miejscu. Co to wy chcecie? No, no i co? Przecież od razu wiedziałem.
Proszę załadować to dziecko do katapulty, wypierdolić za granicę Izraela. Proszę załadować to dziecko do katapulty, wypierdolić za granicę Izraela.
Wisła to stara kurwa, grać!
O!
Grać! Wisła to... No, grać! Wisła jebana jest! Wisłę trzeba pierdolić! Wisłę trzeba...
O kurwa, nie. Nie ma chuja. Debilu jebany.
Bitch wanna run, gotta tell her move. I'ma spin, hit her with a move. I'm too
Nie ma chuja, nie mogę tak rzeczy oglądać. Nie mogę oglądać kurwa syfów w zlewie. Nie ma szans. O kurwa. Dobra, co to debil kurwa.
Ej, dobra, przecież to można zachorować, kurwa, od tego. Czemu on to robi? Jak? Kurwa. No chłop zjadł starego banana, kurwa. Przecież banana, przecież to nawet już nie jest banan. Przecież to jest słodkie. To jest git. Aha, nie, no to chuj, to git. To smakuwa, jak jecie takie banany. No zajebiście. Nie no, jak jecie takie bananki, to nie no, mega.
Pasie spędzam, długimi beta mryga, wszystko się potwierdza. Ja jestem obok tira, prawie na barierkach, a beta mryga, mryga, bo jest najważniejsza. Podjeżdża mi pod tyłek i całuje zderzak, ale ja zjechać nie mogę. To beta, królowa szos beta, mi mryga wciąż beta.
Nie no, akurat, kurwa, na przykład ja uważam, że yy, jakim cu- lewy pas yy, służy do wyprzedzania, a często na autostradzie lewy jedzie wolniej niż prawy. I niestety to jest prawda, nie? I to jest prawda. Ja wolę jeździć autostradą nocą, bo szansa na spowodowanie wypadku jest mała, bo jedziesz sobie lewym pasem, a tu kurwa niedzielny kierowca, kurwa siedzący przyklejony, kurwa, ja muszę włączyć tą lampkę, przyklejony kurwa do szyby tak, tu masz szybę, jedzie, steczką kurwa, ja pierdolę, nie. Kurwa debilu jebany! Tomek, ja ci... Kurwa! Co to jest? Mogę to włączyć? Jak wy jesteście pierdolnięci.
Boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love it. Come here, rude boy, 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 boy. Come here, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby.
Dominik, bo tu jest sporo dziur, zapiąłbyś mnie.
No dobra.
A, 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 mocno, strasznie.
Kurwa, szelki jest ciężko dopiąć.
Dominik, bo tu jest sporo dziur.
So, quick Sunday lunch.
That my name is Flash.
How fast does that make you?
It means it, it makes really fast.
Let me sh- let me see how fast.
Nie mam pojęcia, stary.
That my name is Flash.
How fast does that make you?
Dobrze, mu się nic nie stało, mam nadzieję tylko.
It means
Na giftach mi nie zależy, bo ja pójdę się p***chać i mam czterysta złotych na dzień. Przepraszam, na godzinę. Pójdę się p***cham, czterysta złotych leci.
Nie no, znalazłyby się pojeby, co by... Nie, nie. Kurwa, ale ja... Ej, TikTok to jest, kurwa... TikTok to jest puszka Pandory, nie? Jakbyś zabrał, kurwa, Menelicę, Żuli, debili, idiotów, idiotów, kurwa, wszystko co najgorsze w internecie, zamknął to w pizdu na klucz, otworzył i dał im możliwość, kurwa, streamowania i robienia TikToków, nie? Live'ów. Jak Mara. Przepraszam.
Zamówiłem z
Musiałem, musiałem. Kurwa, mam baner, proszę cię. Ja pierdolę! O, ale kurwa, babol. I kurwa.
Damn.
Chłop.
Damn. Hey yo!
He love how I ride it. Hop on a dick, I made him get excited. This pussy off limits for lame niggas. Yeah, fuck me like you got some pain in you. Can't go back and forth with no groupie hoes, but these bitches love how.
Ja uważam, że prawdziwy facet powinien zmywać naczynia, sprzątać, pracować, żeby kobieta mogła sobie odpoczywać, nic nie robić i powinien na nią chłopak zapierdalać, żeby ona tylko wyglądała pięknie i, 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 i tyle, tak? A wczoraj wracam do chaty, mówię tak. Kurwa, jak tu jebie naczyniami do chuja. Kurwa! Cały dzień w domu jesteś! Śmierdzi tymi kurwa naczyniami.
Ella está tirada, bronceada, morena, y combina con el sol, con la playa y la arena. Ay, qué linda esa mini mini, mamá. Ella está tirada, bronceada, morena, y combina con el sol, con la playa y la arena. Ay, qué linda.
O, ekstra dobra! Pa, pa, pa!
I seriously have no idea.
Yo! Yo! Steh wir da im Stau, ich weiß es ganz genau. Fahre exakt null Kilometer pro Stunde und hasse es wie Sau.
Ja pierdolę.
He love how I ride it. Hop on a dick, I made him get excited. This pussy off limits for lame niggas. Yeah, fuck me like you got some pain in you. Can't go back and forth with no groupie hoes. But these bitches love how you do me.
Serio to wiesz, dlaczego jest tak ładnie teraz? No bo kiedyś było brzydko. Dziwko.
Mam na sobie diamentowy czoker. Jak nagrywałem pieniądze, dziewczyny z klotki, nie miałem nic na koncie. Pokora to moje drugie imię.
Ona, ona jedzie sama w wagonie.
Ja kogoś się sprzedałem. Dopiero co wys...
Serio to wiesz, dlaczego jest tak ładnie teraz? No bo kiedyś było brzydko. Dziwko.
Mam na sobie diamentowy czoker.
<laughs> Najgorsze, co może być. <laughs> No, jeszcze raz. <laughs> Nie, bo idę na tatę urodziny.
With my walls. Yeah. I was running through the six with my walls. Diamond, gold, neck, whoa, big, big, body, body, big, big.
Ja pierdolę, zniszczyliście mi, zniszczyliście dobrego chłopaka, kurwa. Rozumiecie? Zniszczyliście, kurwa, dobrego chłopaka. Bo to był dobry chłopak. Kurwa, dobra! Starszy, kurwa, tych TikToków jebanych, kurwa, bo już mi łeb boli od tego.